Who's gonna walk you through the dark side of the morning?
Cześć kochani, witajcie w kolejnym speed coloringu. Kolorowanka to modne koty, a kredki to Faber Castell Colour Grip użyte na mokro. W tym odcinku pokażę Wam, jak ja koloruję na mokro. Co prawda robię to od niedawna, bo dopiero te kredki pozwoliły mi odkryć na nowo radość z kolorowania na mokro. Będzie nam potrzebna kolorowanka jednostronna, gazeta, woda, pędzelek, kredki akwarelowe, no i temperówka. Z pierwszą metodą spotkałam się niedawno, polega ona na moczeniu kartki pędzelkiem, a później kolorowaniu kredką, jednak nie za bardzo mi to wychodzi. Druga metoda to maczenie rysika w wodzie. Trzecia metoda to kolorowanie najpierw na sucho, a później rozwadnianie pigmentu pędzelkiem. I wybaczcie, ale nie nagrało się, jak koloruję sierść. Mój aparat nagrywa do 32 minut i trzeba tego pilnować, a ja tak się rozpłynęłam w kolorowaniu, że nie zauważyłam. Koncepcja kolorystyczna na obrazek była w modnych ostatnio przeciwnych odcieniach pomarańczu i niebieskiego, tu akurat miętowy. Realny czas kolorowania to około 45 minut. Jak Wam się podoba? Miłego oglądania i do usłyszenia. Pa!